Aha, witamy serdecznie. Wylądowałem właśnie na Vanuatu. Anatol odebrał mnie tutaj. Pozdrowienia. Lots of people asking for Anatol and they very happy to see you. <laughs> So, przyleciałem. Słuchajcie, nie nagrywałem nic z Sydney, ale co wam chcę pokazać, bo właśnie pobiłem, kurde, rekord, nie? Chyba jeszcze nikt nigdy w życiu nie przyjechał z taką ilością rzeczy. Czekajcie, zaraz wam pokażę. To ma te trzy paczki za mną, to są moje. One mają 2 metry <laughs> wysokości, 1,70 m szerokości, słuchajcie. Przyjechałem z trzema panelami słonecznymi. <laughs> Czekajcie, zaraz stanę obok i wam je pokażę. Bo mówiłem, kupiłem sobie te wszystkie pomiędzy panelami, żeby mieć własne słońce, ale nie miałem paneli słonecznych tu na miejscu. I wiecie co, się okazało, że nie można tu kupić za bardzo paneli, bo są zepsute po prostu. <laughs> Dużo po trzęsieniu ziemi się połamało i podobno do tej pory nawet nie ma paneli. Także pobiłem rekord. Zaraz stanę obok tego, Anatol mnie nagra, wam pokażę. Patrzcie to, zobaczcie, <laughs> to są <laughs> trzy panele, z którymi przyjechałem tutaj. Co się nie da się, wszystko się da. Słuchajcie, ja już do Vanuatu latałem z takimi rzeczami, żebyście po prostu zwariowali, nie? Miałem piec gazowy do wody ciepłej, no nie wiem, koło zamachowe do samochodu, skrzynię biegów, <laughs> takie rzeczy, także Marcin zawsze przewozi ciekawe rzeczy z Australii do Vanuatu, żeby mieć tu na miejscu po prostu, nie? <laughs>
What are you doing?
Ej, zobaczcie, nie mamy miejsca w samochodzie, bo <laughs> te panele zajmują, także jedziemy we trójkę z przodu. Natsu sobie siedzi na krzesełku i się zawsze denerwuje o to, że nie ma pasów, że nie ma, <laughs> wiecie, że nie jest to oficjalny sposób <laughs> jeżdżenia. No ale co mamy zrobić? Z tyłu zobaczcie.
No, when last time when
Całość panel mi zajmuje. I z lotniska już, tam pamiętacie, tam jest market, potem pójdę na market. Teraz do spożywczaka wejdę, kupię co potrzebuję i będziemy lecieć dalej. Na co została, bo po drodze jest bank, musiała wejść do banku, bo tam jej karta nie działa czy coś i poszła pozałatwiać z bankiem, a ja pójdę z Anatolem i we take two just in case. Pójdę z Anatolem i zrobię spożywkę jakąś. Aj, aj, aj. Vanuatu, Vanuatu. <laughs> Jak ja lubię tu być, zaraz mam lepszy humor. Mleko do kawy oczywiście.
Okej, w spożywczym zrobione zakupy. Szybko pójdę na ryneczek, bo sezon jeszcze jest na... Ty, a wiecie, że to jest ogórek? Tak wyglądają ogórki niestety tutaj. Te tu. O, ale świeżutko dzisiaj. Wiecie co, ja lubię taki wiejski <laughs> rynek tu najbardziej. Orzeszki. Szukam ananasów. Szukam ananasów. No i co? I nie ma. A, są tam. Ach, looks beautiful. Okej, patrzcie, jakie mam ładnego ananaska. A, tu ma pani ładniejsze, nawet świeże. No już, dobra, kupiłem mu tamtej. I co jeszcze tu bym wziął? Passion fruit mieli. Dobry. A, nie mam worka znowu. No dobra, muszę iść do samochodu po worek, bo nie wezmę. Wiecie co, nie mam jak zabrać po prostu tego małego. Może jeszcze arbuza sobie wezmę jakiegoś. Tak jest, wezmę sobie arbuza. No okej, słuchajcie, nie mam tej torby, żeby zabrać inne rzeczy, ale mam to, co mam. Arbuza i ananasa. Jutro wrócę z Natsu tu i zrobię więcej zakupów. Dzisiaj Anatol tu wszystkich zna. <laughs> Patrzcie, to jest ten budynek taki, co jest niedaleko mojej ulicy i on był zniszczony. Tu pamiętacie, brakuje jednego piętra, na sklep się zawaliło, ale widzę, że on się jeszcze bardziej przesunął. Coś niemożliwego.
Wow. If you go in town, if you go in the city, last time I go, I follow my friend, the police.
Zatrzymaliśmy się jak zwykle. Anatolowi muszę kawę. Uuu, jakie fajne miejsce, patrzcie, nigdy nie byłem. No i how are you? Nigdy nie byłem tu, ale też widzicie, kawa bar. Kawa, nie mylić z tą kawą naszą. To jest ten napój z korzeni, co oni tu piją, nie? Tu pani sprzedaje. Nagrywam sobie. Tutaj, słuchajcie, pije się i tu się spluwa. <laughs> Patrz, jakie ryby, żółwie, popielniczki. A, ktoś ją przykleił, to dobre. Ale fajne miejsce. Fajne, wiecie co, bo cień tutaj jest i... Ale liny mają, o kurde. Wow. Huh. Ta, ta. Patrzcie, ta główne drzewo, które trzyma tu też w delfiny. Uuu, tu pani z biustem. O, syrenka. O, syrenka tutaj jest. A, i trzyma dwie ryby z tyłu. Okej, rozumiem. Fajne, podoba mi się, są, wiecie, takie drzewa i ktoś tam sobie wyrył w takim drzewie coś. Fajnie to wygląda. Okej, a na to już kupiłem. Oj! Jedziemy dalej do domu. Zobaczcie, jestem tutaj też pan mówi, że to się wszystko porozwalało, te maszyny, ale dzięki Bogu już ponaprawiali wszystko. Pamiętacie, jestem w tym sklepie z kawą i mi pan tu daje kilogram, sobie wezmę tym razem.
Ahoj.
I ahoj, Polish people! <laughs> I słuchajcie, weźmiemy sobie kawkę i lecę dalej do domu. Także cieszę się, że biznes się nie zepsuł, nie? Do zobaczenia. Psiaki tu, zobaczcie, cała banda już nie wie, co ma z sobą zrobić. Co mam tu zrobić z sobą? Tak jest, gryźcie się sami. Wszyscy tu widzę, sprzątają. Ej, ej! Musiał być niezły bałagan w takim razie, jak cała rodzina. Ej, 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 psiaki! Na cuciaki? Natsu. <laughs> Ej, dobrze być w domu, nie? Good to be home, Natsu, nie?
Yeah.
<laughs>
Yeah, tree looks so nice. This one, Christmas tree.
Patrzcie, to Christmas tree. Patrzcie, jakie one takie fasolki z niego rosną. Zobaczcie, jakie to długie.
Yeah. Actually, this is first time I came. Really cool.
Mr. Anatol. Psiaki. No, wygląda ładnie, czysto. Trawa pokosona.
It's breeze now. Yeah.
Nice breeze now. Trochę wieje, bo jak wylądowałem, to wiecie co było? Nie było wiatru. Wszystko stało. A teraz jest lepiej. Zaraz, słuchajcie, wyładuję z samochodu te Solary, <laughs> już wam pokażę, jakie one są duże. Naprawdę kosmicznie duże. Aj, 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 so nice. Good to be home. Okej, rozpakuję się i idę popływać. Sorry, słuchajcie, wyglądam zmęczony jestem z samolotu, dojechaliśmy do domu i co robimy? Natsu już jest w wodzie. Ja zaraz też wchodzę do wody z Anatolem. Nie ma to jak być w domu, muszę wam powiedzieć. Zmęczony jestem jak cholera. Ale miałem przeboje z tymi panelami. <laughs> Mówię wam, słuchajcie, ja mówię, już latałem z różnymi rzeczami, bo zawsze zabieram, wiecie, nie jadę tu na wakacje, także <laughs> ci ludzie tu wszyscy na wakacje prawie latają, to zawsze na mnie patrzą, jak jakieś mam, wiecie, torby ogromne albo coś, a z takimi jakimiś dziwnymi rzeczami, nie? Do domu potrzebnymi. I cieszę się, że przewiozłem panele. Zobaczymy, jak to sobie teraz podłączę. Sąsiad jest, jak było trzęsienie ziemi, to pamiętacie, musiałem przenieść Starlinka do sąsiada, żebyśmy mieli w ogóle jakiś internet. I co? No i co? I on mi podłączy to wszystko. Także zobaczę jeszcze, co z nim załatwię. I co? Dom na razie otworzyliśmy. A słuchajcie, wiecie, co się stało? Zostawiłem w siatce ananasa. Czyli kiedy to było 23 grudnia, zostawiłem ananasa i <laughs> miałem dużo sprzątania. <laughs> Także posprzątałem to. No i co? Idę do wody, nagram tu za chwilę coś, nie? Sorry, ale zmęczony jestem. <laughs> Młody psiak podrósł. Wygląda ok. Miał taką skórę na skórze, wiecie co? Miał taką plamę, zostawiłem mu krem taki specjalny, a na to widzę smarował, bo wygląda ładnie. Dostały właśnie przed chwilą tablety, bo też im kupiłem tablety na pchły. Zawsze. Zobaczcie, tak sobie idę i to już miałem, ale nie chcę mi się tachać tego. Ale to mi pasuje idealnie, jakby tu ściąć górę, żeby z tego zrobić i tu zrobić noga, a to blat od stołu i szkło na górę by mogło iść. To akurat, wiecie, w miarę płaskie.
O tak, ja już widzę z tego ciach, ciach. Coś do zrobienia. A, tu okej, Anatol mówi, że czeka na to, aż ją wypluje. Bo tu jest ta sama palma do orchidei. Huh. O, tam jest jeszcze jedna. Ja sobie tak lubię pochodzić, popatrzeć, co tu mamy, poszperać.
We already collected five or six today.
Natsu ma zdobycze, znalazła <laughs> na opał, mówi odłoży i meszek plus.
Today's treasure.
How you call?
Sea urchin.
Sea urchin.
Uni-chan. Beautiful.
Patrzcie ten. Huh. Słuchajcie, pokażę wam, jaki mam plan potem na zrobienie, na naprawę tych takich poważniejszych szkód, bo to, że płot tam się zepsuł, to tam pal licho, bo to są kamyki, ale jak widzicie, zrobiła się tutaj duża linia, ta część się opadła trochę, a w sumie ona się podniosła. I słuchajcie, chcę wam pokazać, o co chodzi, co się stało. Jak widzicie dom, to jest boczna ściana domu. Ta część domu jest wykuta w skale. To są, widzicie, to jest rafa. Ta górna część, te boksy są dołożone, ale tutaj widać, że ten cały dom jest wykuty tak jakby w skale. W sensie daje mi to, słuchajcie, olbrzymią ochronę w czasie cyklonów. A zresztą prawdopodobnie będziemy mieli jeden za 3 dni. Ale widzicie, z cyklonem a trzęsienie ziemi jest taka różnica, że na cyklon to możemy się przygotować, na trzęsienie nie. Okej, wracamy do tego i wam powiem, co się stało. A i wczoraj rano było jeszcze jedno trzęsienie ziemi, ale my akurat byliśmy w drodze tutaj. 5,3. Cały czas się ziemia troszkę rusza. Te płyty podobno się ruszają bardzo i ta Pacific Plate jest w procesie ruchu, ale wiecie co? Co mnie cieszy bardzo, że nie idziemy w dół, tylko wręcz przeciwnie, idziemy do góry, także <laughs> lepiej, żeby tak było. Słuchajcie, pokażę wam, co się stało. Widzicie, to jest ta, zrobiła się linia, tu nie było tej linii w ogóle.
A zrobiła się przerwana, patrzcie, na dwa palce. Po całości. Zaraz wam powiem, co się stało, bo tu widać, słuchajcie, teraz to trochę się za... Widzicie, jak tu idzie pęknięcie? I to pęknięcie idzie aż tam. Zaraz tam dojdę, ale przejdę tu. Pokażę wam, co tu się stało. Widzicie, ta płyta, czyli tak, do tej części jest skała. To sobie siedzi na skale do schodów, do kawałek za schodów, do tej linii. Natomiast ta część z tą płytą tutaj do góry i ta część do basenu, tu patrzcie, sorry, jest bałagan. Nie ma skały. Widzicie, to jest tak zostawione i dookoła po prostu lecą cegły, dwa rzędy cegieł. I co się stało, to się przesunęło i będę musiał zrobić kolumny sobie. Zrobię na wszelki wypadek. To siedzi tu na skale, trzyma się, taki dość spory kawał, ale nie chciałbym, żeby mi to w jakiś tam sposób opadło, bo będę miał więcej roboty, także już mam pomysł na to, że zrobimy raz, dwa, trzy, trzy albo cztery kolumny betonowe. I tu patrzcie, idzie to pęknięcie. Normalnie to widać, nie? Było widać to wcześniej dużo, dużo więcej. Co się stało? I ono idzie aż tutaj, patrzcie. Tu, patrzcie, jaka się szpara zrobiła, tu, tam i tam mam pęknięcie. Teraz wejdę do środka. Jest to od środka. Teraz słuchajcie, już mam plan na to, bo widzicie, to jest pęknięte, także co zrobię tutaj? Wytniemy tutaj linię na prosto i odtąd po prostu wyjmiemy wszystko. Wyjmiemy te szkła, te luksfery, wytniemy dół tutaj i wyjmiemy okno i teraz jest okno podwójne, ale zrobię tylko, że będzie jedno okno, ta część pójdzie w cholerę, to pójdzie w cholerę i wiecie co? Zrobię sobie tutaj drzwi, żeby... O, zobaczcie, jaka dziura, nie? Tu luksfer wypadł, tak zabezpieczyliśmy, wiecie, albo słuchajcie, bo to poszło, bo to jest łączenie betonu, tu mam beton, a tu mam taką płytę. I to tak naprawdę ta część siedziała, ta akurat tąpnęło i no i nie wytrzymało, po prostu pękło. Także wiecie, o co chodzi. Zrobię sobie tutaj drzwi, a tutaj na zewnątrz I tą część tu na zewnątrz, to jest tam w środku, czyli to będą drzwi, a tu sobie jeszcze dodatkowo zrobię daszek taki plastikowy i będę miał taką ekstra osłoniętą powierzchnię z jakimiś drzwieczkami, to się wtedy tu będzie jakoś to miało sens. Sorry za to pranie. Będzie to miało jakiś sens, żeby to jakoś uratować. Tak, żeby wracam do basenu, słuchajcie, i potem wieczorem wczoraj Natsu ma fajny pomysł, bo tak, zrobiła mi się ta przerwa tutaj i teraz, żeby to zasłonić i po drugie, ze względów bezpieczeństwa, słuchajcie, zrobię tu na długości odtąd, wzdłuż tej linii, taką samą poręcz jak mam tam. Na dole się to jakoś zasłoni, żeby wiecie, o co chodzi, żeby mi ten krak tutaj, żeby to pęknięcie jakoś się zniwelowało, nie? To się zakryje. A będziemy to używać, słuchajcie, w momencie takim jak wczoraj grilla wieczorem na przykład robiliśmy. No to fajnie by było tu mieć, wiecie, wzdłuż tego taki sam barek, jak mam z tamtej strony i wtedy można sobie wszystko położyć i tak dalej, bo tu, patrzcie, bo oryginalnie to miałem plan, ale tutaj się zakopałem w tej robocie. Idzie ciągle coś, jak nie cyklon, to trzęsienie. Bo tutaj chcę zrobić, na tej trawie tutaj, taki zrobię dach po prostu słomiany z tej lokalnej palmy i zrobię taki dach olbrzymi, kuchnię tu się po prostu zrobi taką zewnętrzną, że można będzie się siedzieć cały dzień tutaj w tej części pod dachem. Tu się zrobi kuchnia, będzie duża, taka zewnętrzna i wtedy możecie sobie siedzieć, wiecie, daszek, tu będzie kuchenka, basen będzie zrobiony i ładny widok z przodu. To jakoś to wtedy będzie wyglądało. O, patrzcie, tu są te orchidee, jak teraz te wyglądają. I dzisiaj tu też jest taki właśnie, ale to jest miękkie. I ona do tego sobie te z plaży używa te. Ha, patrzcie, jak puszczają nowe. Także plan jest taki. Słuchajcie, będę chciał, do hydraulika napisałem, bo pamiętacie, robiliśmy łazienkę, jak było trzęsienie. I hydraulik miał przyjść, ale nie przyszedł. Także będę starał się jego, żeby zamknąć tamtą łazienkę w końcu, co zrobiłem, bo mam tylko jedną łazienkę czynną w domu, a chciałbym mieć dwie. Muszę nowy kibelek kupić, żeby wymienić tamten, pamiętacie, bo tamten pękł. I od trzęsienia. I to wszystko, nie?
Także plan mam taki, sobie ułożyliśmy, zobaczymy, jak to nam poleci. Oby nic tu nie trzęsło więcej. I co, do potem, miłego dnia, za chwilę coś dogram. Okej, kochani, w tym pierwszym odcinku chciałem się tylko zameldować, że jestem na miejscu. Nie jest aż tak strasznie, ogoliłem się dzisiaj rano, Anatol mi pomógł trochę. Także jestem na krótko. <laughs> I co, nagram? Będę nagrywał teraz z Vanuatu. Spróbuję nagrywać codziennie, nie będę może ich puszczał codziennie. Ale spróbuję zrobić tak, jak jestem 10 dni, może żeby było 10, wiecie, o co chodzi, 10 materiałów do zrobienia. Słuchajcie, chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować za przekroczenie 1000 subskrypcji. Magiczny moment, myślę, że dla każdego początkującego na nagrywaniu z telefonem. <laughs> Jestem wzruszony, bardzo dziękuję. Dziękuję za wszystkie ciepłe komentarze. Wszystkie czytam oczywiście. Przepraszam, że nie zawsze na wszystkie odpowiadam. Także bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz z całego serca. Nie spodziewałem się, szczerze wam powiem, że tak to pójdzie. I jeszcze raz bardzo dziękuję. I co, do następnego odcinka. Życzę miłego dnia, miłej nocy wszystkim i pozdrawiam, zdrówka.